Koło Naukowe Chemików Wojskowej Akademii Technicznej przedstawia.
Topnienie lodowców to bardzo poważny skutek zmian klimatycznych. Aby temu zapobiec, opracowaliśmy w laboratorium doświadczenie umożliwiające w warunkach laboratoryjnych stworzenie lodowców. Aby wykonać to doświadczenie, do naczynia nalewamy wody oraz wsypujemy suchy śnieg. Następnie doprowadzamy roztwór do wrzenia. Aby nie czekać, przygotowaliśmy ten roztwór wcześniej. Bagietką pokrytą suchym śniegiem dotykamy nasz roztwór i obserwujemy gwałtowne tworzenie się lodu. Zaprezentowaliśmy już, jak za pomocą naszego suchego śniegu stworzyć taflę lodu. Teraz zaprezentujemy, jak stworzyć lodowiec. W tym celu w naczyniu umieszczamy odrobinę suchego śniegu i zalewamy powoli naszym roztworem. Wylewamy nasz roztwór na kryształki śniegu, przez co gwałtownie krystalizuje, tworząc górę lodową. Naszym suchym śniegiem jest octan sodu. Na początku otrzymujemy roztwór nasycony w temperaturze wrzenia. Oznacza to, że niemożliwe jest rozpuszczenie w nim większej ilości substancji. Po ochłodzeniu roztworu otrzymujemy ciecz przechłodzoną i przesyconą. Oznacza to, że w roztworze znajduje się więcej substancji, niż można rozpuścić normalnie w temperaturze pokojowej. Wystarczy niewielkie zanieczyszczenie, kurz, rysa na szkle lub kryształek substancji, aby nadmiar związku nagle wykrystalizował.